Co zyskasz, studiując na kierunku podyplomowym Edukacja zdrowotna w Pedagogium w Wyższej Szkole Nauk Społecznych w Warszawie? Na studiach podyplomowych Edukacja zdrowotna dowiesz się, jak promować zdrowie wśród dzieci, młodzieży i dorosłych, wspierać dobrostan psychiczny, uczyć o zdrowym stylu życia i prawidłowych nawykach, a także przeciwdziałać przemocy, izolacji i wykluczeniu społecznemu. Nasz program obejmuje m.in. psychologię zdrowia, higienę osobistą, podstawy dietetyki, aktywność fizyczną oraz nowoczesne metody nauczania. To idealny kierunek dla nauczycieli i edukatorów, którzy chcą poszerzyć swoje kompetencje i działać w nowym, potrzebnym obszarze. Studia przygotowują do nauczania przedmiotu Edukacja zdrowotna w szkołach. Po ich ukończeniu możesz pracować m.in. jako edukator zdrowia, specjalista do spraw promocji zdrowia lub koordynator projektów zdrowotnych. Studia trwają 3 semestry i odbywają się online poprzez naszą platformę. Uczysz się wygodnie, w swoim tempie. Start w lipcu. Już dzisiaj mogę zapisać Was na studia.